Wyjątkowo długo jak na Radę Powiatu trwała ostatnia sesja. Rutynowy porządek obrad miał jeden elektryzujący punkt. Radni mieli głosować wniosek o odwołanie Krzysztofa Piłata z funkcji starosty ełckiego. Wniosek na początku marca złożyli radni Prawa i Sprawiedliwości. Ich ruch spotkał się jednak z kontrą starosty, który wnioskował z kolei o odwołanie z zarządu powiatu członków PiS. Koalicja rozpadła się miesiąc temu, kwestia odwołania starosty i tak musiała jednak zostać przegłosowana. Po tym jak miejsce PiS w zarządzie zajęli radni Dobra Wspólnego, wniosek nie miał szans. Poparło go w tajnym głosowaniu tylko pięciu radnych, dwunastu było przeciw, jeden wstrzymał się od głosu. Zdaniem autorów wniosku to dowód na istnienie w powiecie koalicji Platformy Obywatelskiej, Dobra Wspólnego i Lewicy.
Właściwie ona jest, trudno powiedzieć, w jakiej ona jest sprawie podjęta. W każdym razie najwyraźniej jest podjęta w sprawie utrzymania, ja wiem, swoich pozycji może, czy wyeliminowania może Prawa i Sprawiedliwości z udziału we władzach powiatu.
Krzysztofowi Piłatowi bardzo zależało na tym, by wniosek nie został wycofany, a przegłosowany. To powoduje, że do końca kadencji nie będzie mógł zostać odwołany, bo kolejny wniosek może zostać złożony nie wcześniej niż za pół roku.
Zależało mi na przegłosowaniu tego wniosku, ponieważ przy zmianie koalicji warto wzmocnić pozycję starosty. I w związku z przegłosowaniem na moją korzyść mam teraz taką komfortową sytuację, że przez najbliższe pół roku nie ma już takiego zagrożenia jak ta ostatnia sesja.
Podstawowy cel sygnatariuszy wniosku, jakim było odwołanie zarządu poprzez odwołanie starosty, nie został zatem osiągnięty. Zarząd działa, ale już bez PiS.
My powiedzieliśmy przecież jasno, że nam na udziale w zarządzie nie zależy, w, ty, w tym zarządzie, jaki był, i ten wniosek w istocie rzeczy jest wnioskiem o odwołanie zarządu. Zarząd się zmienił, więc właściwie cóż, można było takiego wyniku głosowania spodziewać się.
Ciemne chmury z nad głowy starosty zniknęły, a Krzysztof Piłat już podsumowuje tę kadencję i snuje plany na następną.
Obecna kadencja jest rekordowa pod każdym względem, ze względu na to, że nigdy nie było takich pieniędzy do osiągnięcia i dzięki temu powiat ełcki ku pomyślności mieszkańców powiatu może się pochwalić bardzo istotnymi osiągnięciami w dziedzinach, których ma zadania.
Zanim radni zajęli się kwestią odwołania starosty, udzielili zarządowi powiatu absolutorium za wykonanie budżetu na dwa tysiące dziewiąty rok. Uchwała została podjęta jednogłośnie.